Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Venso, a wy oglądacie drugi odcinek na moim kanale z serii Let's Play GTA San Andreas. Nagrywam to od razu praktycznie po wrzuceniu tamtego pierwszego odcinka. No i co? No i udało mi się właśnie odcinek pierwszy wrzucić. Jako tako on wyszedł. Zobaczymy, jak on się przyjmie. Jeszcze jak na razie tam nic takiego tam z nim nie robiłem, nie rozgłaszałem go praktycznie w ogóle nigdzie. No ale tyle. Dobra, mamy telefon, także go odbieramy od razu.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
No i mogliście zauważyć, że nie wszystko zostało. No niestety, nie wiem dlaczego, nie wiem na co tam, nie wiem dlaczego tak się stało. Ale no dobra, cóż, przeżyjemy. Na pewno nie jest to duży, duży wpływ na grę. Nie daje to dużego wpływu na grę. Przeżyjemy, idziemy od razu do Rydera, bo pojawiło nam się po telefonie tutaj znacznik u niego, że mamy u niego misję. Także wchodzimy.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. You fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
No i mamy taką pierwszą dość oficjalnie misję.
Hey,
Jedziemy z Ryderem do fryzjera.
Hey, OB still run the barbershop?
Musimy jechać do fryzjera, no i
raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got 5 minutes, I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
musimy jechać do fryzjera, dojechaliśmy, bo nie chciałem im przeszkadzać tam w rozmowie. No i się obciąć oczywiście z krótkich włosów będziemy mogli zrobić długie na przykład, także no zobaczymy, jaką tam fryzurę sobie weźmiemy. Wejdź na znacznik, żeby się ostrzyc. Mamy 350 dolarów i co bierzemy? Użyj góra dół, żeby wybrać fryzurę, no to mamy strzałki, spację zobacz, a spację kupujemy. Nie wiem. Nie wiem w sumie, nic mnie w sumie tutaj nie ciekawi, więc weźmiemy to, plus co ma, plus mamy wąsy.
Nie będzie.
Johnson boy through and through.
Tak po prostu, że misja się zaliczyła. To, co mieliśmy plus wąsy oczywiście, tak jak już mówiłem. Język się jeszcze troszkę plącze niestety, ale mam nadzieję, że to się ogarnie.
Tell Big Smoke he needs a
Dobra, wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd.
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
Że nie na wadze oczywiście. Kiedy jemy, zdobywamy energię i kiedy zjemy za dużo, będziemy grubi. Oczywiście normalne, tak jak w sumie <laughs> w prawdziwym życiu. Ciśnij tab, aby zobaczyć podstawowe statystyki, to już poprzednio właśnie sprawdzaliśmy. Otyłości mam, no mamy w sumie trochę tej otyłości, mięśni praktycznie w ogóle. Choć nawet seksapilu jest dużo. Kondycja jest trochę, respektu 0, jak na razie. Dobra, wchodzimy. No i idziemy do znacznika czerwonego oczywiście, żeby kupić cokolwiek. Co byśmy sobie wzięli? Zobaczymy, co tam mamy jeszcze ciekawego. No a tutaj już jest prawo-lewo, tam było góra-dół. Tutaj mamy prawo-lewo, podwójny deluxe. Za 5, tu jest za 10, bierzemy ten za 10. Dobra, wystarczy nam.
Have a nice, cheesy...
Na razie.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit. Run.
This pizza parlor's no pushover.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
No i gościu pompę wyciągnął. Gościu pompę wyciągnął i no i tyle. O kurde, myślę, miałem wrażenie, że miałem przebite jedną oponę, bo tak dziwnie się jechało, ale no dobra, cóż, normalnie się nie będziemy musieli się przyzwyczaić do tego jeżdżenia, bo już dawno nie jeździłem w tej gierce, a właśnie wiadomo, no czasem jest tak, że po prostu no różnią się te.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti Too. Later, homie.
Dobra, mamy zaliczoną misję, no i powiedział, żebyśmy wstąpili do Sweeta, ale przed tym sobie zapiszemy. Przed tą misją <clears throat> zrobimy sobie od razu drugi save w razie czego. Zawsze właśnie jestem zwolennikiem tego, żeby robić więcej save'ów, bo zawsze może coś się tam stać i zepsuć save, no a tego by nikt nie chciał. Także dobra, no skończyliśmy pierwszą misję, w sumie taką normalniejszą. Tam nasi ziomkowie chodzą sobie. I idziemy do Sweeta po misję numer 2 i zobaczymy, co tam on ma dla nas do zaoferowania.
Yeah, we pumped iron and watching Weasel.
Come on, fat boy.
Yeah. Watch out, fool.
Come on, fat boy. Fat boy, look at you, look at you.
Watch this, watch this.
Look who's here.
Ah, ha, ha, ha.
It's Running Man.
Bam.
What, you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up.
Ah, thought you hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
Dobra, dostaliśmy spray do malowania. <clears throat> Chyba tak to się nazywa, nie wiem dokładnie fachowo. I będziemy zamalowywać chyba graffiti, nie nasze oczywiście. Mamy jechać do któregoś tam, do jakiegoś celu. Mamy to na mapie oczywiście zaznaczone, ale już mi uciekło, jak to się dokładnie nazywało tam u nich. I widzimy te pierwsze graffiti, po drugiej stronie ulicy już widziałem te drugie.
Watch for those rollers as I tag this up. There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
No, tagi, to są tagi, dobra. Zamaluj pozostałe tagi. Mówi, że jeszcze są dwa. Oczywiście policja była za nami i od razu nas zauważyła, ale no to nic, uciekamy. Tu mamy za ścianą od razu kolejny. To będzie już trzeci chyba na 100. Tak, mamy 3 na 100. Ciekawe właśnie, ciekawi mnie, czy uda mi się zrobić 100 na 100, bo kiedyś właśnie chciałem to zrobić. Mam nadzieję, że mi się to uda. Zobaczymy. Będziemy dążyć do tego, żeby to się udało oczywiście.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Wracamy. Bo w sumie no, łatwej dojść misji jak na razie. No te początkowe wiadomo.
CJ, I warned
Są łatwe. Tu w ogóle jak te auto buja strasznie. Tą tylną oś. Tak buja. A nie, mamy nie koniec. Nie koniec tej misji. Mamy jeszcze pojechać na tereny balasów. I tutaj są te kolejne graffiti. Wspomniałem, że jeszcze to nie koniec.
you. You hit this up here, and I'll go up and do another Hood.
Dobra, on gdzieś sobie pojechał na inną dzielnicę, a ja będę musiał tutaj sobie zamalować te tagi. Dobra, mamy 4, mamy jeszcze jeden chyba do znalezienia. Gdzie tu się biegło? Chyba tu. Chyba tu się biegło. No i oczywiście mamy dwóch balasów przy okazji. Także no, będziemy musieli niestety ich raczej pozabijać. To są nasi wrogowie. No dobra, czyli psikamy.
What the fuck?
You just a bitch.
Psikamy po oczach, oni nic nie widzą.
Get that fool!
No i próbujemy ich zabić. Raczej się to uda bez najmniejszego problemu. Choć ten był troszkę twardy. Dobra, jeden leży chyba. Dobra, leżą. No i malujemy te graffiti od razu. No czasem to nie łapie, czasem to nie łapie. Dobra, już jest. Idź do punktu, aby znaleźć następny tag. Mamy jeszcze jeden chyba do zrobienia, tam już widzimy. Tu już mamy nawet czerwony wskaźnik, gdzie dokładnie iść krok po kroku. Stań przy ogrodzeniu, wciśnij lewy shift, żeby wspiąć się. Czasem te podpowiedzi są naprawdę za szybko. Za szybko one znikają. I nie zdążam ich przeczytać, ale okej. Nic tam ważnego. Na razie wszystko ogarniam. Zwykłe takie rzeczy są. 6 na 10. Zamalowane tagi, dobra. Podjeżdża nas ziom, nasz ziom, Sweet.
Carl, quick, get in!
Nic chyba nam się tu nie stanie, jak tu spadniemy. No nie, nic się nie stało. Dobra. Wsiadamy do auta. I jedziemy. Chyba...
Get us back to the hood, CJ.
Ta, dobra. Zabierz nas z powrotem do dzielnicy. Okej, wracamy do domu. Mam tam do domu. Mam 11 minut odcinka. Nie będę chyba zaczynał kolejnego odcinka. Fajnie mi jak na razie to wychodzi, tak myślę.
CJ, I warned your ass.
Jakoś tak mniejszy stres jest. No i w sumie kończymy tą drugą misję.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
Będę się starał oczywiście, a mamy $200 plus i respekt, ale na respekt jeszcze się na razie nie ruszył. Będę się starał oczywiście wrzucać jeszcze dłuższe te odcinki. Jak się tam troszkę jakby subów mi przybędzie. Po nie wiem, 20, może 30 minut, zobaczymy jak to będzie wszystko wyglądało. Mamy kolejną misję od razu u Sweeta, ale mamy telefon, także odbieramy sobie go.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just they bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Ci policjanci, co nas zawinęli na początku, auto odpalone w ogóle zostawione jest. Ci co policjanci, co nas zawinęli na początku, nas obserwują i kazali nam nie wyjeżdżać z miasta, także ciekawe, ciekawe. Mam nadzieję, że się podobało. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jeszcze sobie to obejrzę. Fajnie było dość. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.